Witam Państwa serdecznie, nazywam się Łukasz Kucharski i zapraszam do programu Mam pomysł na Łódzkie. A moim i Państwa gościem jest prezydent Łodzi, Hanna Zdanowska. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Pani prezydent, kocha Pani Łódź?
Oczywiście, to moje miasto rodzinne, miasto, w której wiążą się fantastyczne wspomnienia, najpiękniejsze momenty z mojego życia. A co najważniejsze, kocham łodzian, bo to oni tworzą niepowtarzalny klimat mojego miasta.
Pani prezydent, a gdyby miała Pani dokończyć zdanie, jestem dumna z łodzian, bo...
Bo pokazali, że zależy im na mieście, zaangażowali się w sprawy miasta i w tej chwili wspólnie tworzymy społeczność i wspólnotę, jaką jest miasto.
Miasto Kamienic. Szeroko omawiany projekt. Jak on się rozwija?
Rozwija się bardzo dobrze, tak, że stał się podwaliną pod Narodowy Program Rewitalizacji, gdzie Łódź jest znowu liderem, liderem właśnie w rewitalizacji i program, który w tej chwili w ramach nowej perspektywy przekształci się w miasto kwartałów, czyli będziemy rewitalizować olbrzymią przestrzeń śródmiejską naszego miasta.
Małe inwestycje na osiedlach. Czym są?
Są tak naprawdę tym, czego najbardziej oczekują w tej chwili mieszkańcy. Ważne są duże inwestycje infrastrukturalne, które decydują o rozwoju całego miasta, ale o życiu w mieście decydują właśnie te małe, proste chodniki, ścieżki rowerowe, place zabaw czy skwery, parki. I to są właśnie te małe inwestycje, które w tej chwili na rzecz mieszkańców realizujemy.
Nowe Centrum Łodzi. Ten temat y, często słyszymy. Czym jest? Proszę nam to wyjaśnić.
W tej chwili nie jest już tylko wizją pozytywnie zakręconych szaleńców. Jest projektem, który na bazie nowego dworca podziemnego Łódź Fabryczna i odzyskanych dzięki temu olbrzymich terenów inwestycyjnych zmienia wygląd miasta w centralnej części.
Pani prezydent, a jaki ma Pani pomysł na Łódzkie?
Ja mam pomysł na Łódź. Kocham swoje miasto. cztery miliardy złotych z Unii Europejskiej, w ramach których przeprowadzimy rewitalizację całego Śródmieścia. Wybudujemy kolejne kilometry ścieżek rowerowych, prostych chodników, ale również polepszymy dostępność komunikacyjną naszego miasta. To również nowe obiekty sportowe dla naszych najmłodszych i remonty naszych szkół i placówek edukacyjnych. To wszystko, żeby na twarzach łodzian znowu zagościł uśmiech, żeby byli nadal dumni ze swojego miasta.
Pani prezydent, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Moim i Państwa gościem była prezydent miasta Łodzi, Hanna Zdanowska.